Siema.
Siema! Witam wszystkich.
Katolicki głos w internecie.
Nie, to jest... Yy, Grażyna.
A, kanały, kanały pomyliłem.
Katolicki głos. Nieważne, ale dałem mi spokój Grażynce. To był tylko fake. A teraz...
Pani Ani.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Pani Ani, a nie Graży... Pani Ani, a nie Grażynce.
Ja jestem Chris. Dobrze.
Anal.
A jestem Bart.
Anal.
A to jest y, Blacklight i... Um, i, i ja tego nie nagrywam, tylko Kamilek i, i, i subskrybujcie go oczywiście.
Retribution. I I.
Łapki w dół.
Nie, Limbuś to zdrajca, nie on kłamie. Bulecz! A, nie trafiłem. Ej.
Double kill. Headshot.
W poprzedniej rundzie, gdy Kamilek nie nagrywał, bo coś mu się zepsuło, ym, szło nam lepiej.
Double kill.
Ym, mieliśmy pierwsze miejsca, ale Kamilek wiadomo, wszystko zepsuł i...
Shut the fuck up.
Ach. Co jest? What the hell? To głupi granat.
Jestem drugi.
Ale i tak wszystko zepsułeś.
Da, ciągle drugi, ale mnie zabili. cztery na cztery. Łeha.
Drugi? Aha, bo jesteś u wrogów. No dobrze, czy ja jestem sam? No dobrze, no to...
Haha, haha, przedostatni.
Dobra, tam jest tam kamper jeden.
A i tak może dla uświadomienia, gadamy właśnie na T S-ie, bo Skype mi się zepsuł i ostatnio dzieje mi się coś takiego, że mnie ciągle mutuje z byle jakichś powodów, więc będę musiał często pauzować nagrywanie i, i wychodzić po
Ach, Krysiu.
O, właśnie teraz.
prostu do pulpitu.
Nie? Nie teraz. No to nie. So close.
No i, no i chciałbym też powiedzieć, że będzie to moja główna seria na kanale i ten tylko jeden odcinek jest
Limbo, wychyl się.
No.
właśnie z nimi, a następne będą już bez nich, żeby było lepiej, wiecie.
Uuu.
Tak, tak! A, bo tam był drugi, ten drugi.
Mam, mam analną broń, taki suchar.
Zamknij się.
Moja broń do dupy.
Masz analne pytanie.
Po analu. Po analu do dupy.
Jestem pierwszy. Lol, mam sześć na sześć, a jestem pierwszy.
A ja myję zęby pastą Oral B.
Ta, stać się w ogóle.
Dzięki, że nas o tym, że nas o tym uświadomiłeś, Chris.
O, mendo.
Mam lśniące białe zęby. Jak jak piesek.
<laughs> Tak, a co dupkę piesga?
Chris! Ciągle jestem pierwszy.
Co? A, anal.
Mua.
Od z tyłu cię wziął. <laughs>
Nie. On by chciał, bo on to lubi.
W drugim odcinku pewnie się bardziej rozgadam, bo teraz oni będą mogli, mają szansę się rozgadać.
E, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Chris. Zapraszam na odcinek serii Blacklight Retribution. Tak się zabija kamperów. Aż tylko, że tego nie widział. Limbuś, widziałem cię. A.
Gostkowi wieja strzeliłem rewolwera z blisko.
Dominating!
Bliska.
Ja za to będę gadał tak mało, jak się tylko da.
Krystianie, wieja strzeliłem Gostkowi.
Ja się skupiam na grze, oni niech się wygadają. Przegrywamy.
Hmm, jestem trzeci, ja byłem ostatni. No, zabrali flaga.
A ten czwarty.
Flaga, flaga.
Limbo, jesteśmy razem.
Jak pedały.
Shut the fuck up.
Tak pedalsko razem.
Odezwał się z fryzurą pedała.
No, chciałbyś.
A on ma grzywkę.
Jak to, jak to, jak, jak to powiedział Multi?
Krysia, to prawda, że smarujesz się kremem?
Yy, grzywka na lewo to nie pedał. Na prawo to pedał.
To już mniejsza o grzywkę.
O kurde, co to było?
Ale tak, ale na, na, na prawo to jest pedalska, a, a na lewo nie.
Krysia! Ładny het.
Sound muted. Sound resumed.
Dlatego ja mam na lewo.
Ładny het, Krysiu.
Dobrze, cieszę się, a Multi na prawo. I jest gajem. Tym gajowym w lesie, wiecie, nie? No fuck, przecież, przecież, przecież banią waliłem, bez jaj.
Hahaha, jestem drugi. Ale przegrywam.
A ja trzeci.
A nie, wygrywamy.
Co? Ile ma punktami?
Wygrywamy, haha.
jeden zero jest dla nas. Co? Jak jeden zero?
Patrz na punkty, idioto, na tabie.
No właśnie widzę, ja mam jeden zero, lol. <laughs> What the hell?
Sound muted. Sound resumed.
Mam kamperów, ale z góry go zdejmuję. Trzech. Headshot, piękny headshot.
Kurde, było blisko. A miałem już killing spree, a mia miałbym dominating.
No, ty macie robota.
Ja też już mogę mieć.
Ja mogę mieć, ale wy już macie, o to mi chodzi, że wy już macie kupionego. Ej, a wiesz, że to jest Capture the Flag? Nawet nie wiedziałem o tym.
Ja wiem. <laughs>
<laughs>
No jaki typ mi się wsunął na celownik i nie mogłem stworzyć. Dobra, leci robot. U kogo to było?
To ty... <laughs> Cześć! Łap granata. Fakt, mnie, mnie też, ale nie wiem, czy dojdę, dojdę do tego.
Weźcie trochę ściszcie dźwięki, ja mam w ogóle wyłączone.
Czemu mam się... Jak dzięki wyłączone? Z czego?
Z gry.
To bez dźwięku oglądali?
Tak. Limbo ty też masz?
Muszę kupić robot.
O, co było?
Limbuś ty też masz?
Popsuło mnie.
Holy shit.
No bo popsuło!
Mam flagę, ja nie chciałem flagi. Chciałem robota. Okej, gdzie mam flagę donieść?
Killing spree.
Gdzie mam flagę donieść?
Jestem trzeci, kurde, byłem pierwszy, drugi, a teraz trzeci jestem. Zniżam się w hierarchii.
Fuck, nie, nie shift up, tylko nie shift up.
O kurde, ale mnie też ogniem zniszczył szybko.
Fuck! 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 Czwarty jestem, holy shit. Mm. Muszę być pierwszy, albo drugi, albo trzeci przynajmniej, to trzeci przynajmniej. A, muszę więcej zabijać. Muszę mieć robota.
Żebyś się nie czasem.
Gdzie mogę kupić? Tu mogę kupić, tu mogę kupić, jest fuck ja. Tutaj.
O.
Zdążę, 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 zdążę. Jest zrzut, czekam na zrzut.
Eee.
Fuck yeah.
Ścisz się trochę.
Kamil?
Zabiję cię. Oh yeah!
Jak, jak ty wygrałeś to?
Zabiłem cię.
Jak? Ale wiem jak.
<laughs>
A, bo ty od tyłu zakochałeś wcześniej, dobra, to, to jest rozwiązanie.
Bo no Anal cię wziął od tyłu.
Ej, Kamil, ty się powiedział, to lubi tak trollować.
Weź się limbo zamknij. Analogii to, to, to jest coś takiego w padzie, jakbyście nie wiedzieli.
To ulubiona piosenka Anala kiedyś się w
Uuu.
Zabiłem cię znowu.
No ale masz końcówkę H P, ja, ja cię chcę zabić.
A ja ciągle trzeci jestem, no lol.
Jak nie wygracie, bo do flagi chodzi, a nie zabójstwa. No co? Ile masz tego H P jeszcze? Końcówkę, na hita jesteś.
Dużo. Dużo na tego H P, uwierz mi.
Dobra, wbijam. To ja, ja mam nick zero dziewiętnaście, dąż do nas, Bartuś.
No nie.
No w końcu.
Chris, musiałeś.
What the hell, musiałem, jestem trzeci, fajnie. Ja czterdzieści, czterdzieści sekund do końca. Nie, bo czwarty! Trzeci byłem.
A ja jestem trzeci.
Ale wiemy, wygramy, nie?
A wiesz, że nie.
A wiesz, że mamy jeden punkt, a wy zero.
A wiesz, że nie wygrasz? Zobaczysz.
Coś mówiłeś?
Yy, tak, wygramy. <laughs> Kurde, czwarty jestem, no nie, no bez jaj, no ja chcę być w trójcy.
Killing spree.
Oto wygrywamy i patrz. No, jak to?
Victory. I to jest w trójcy?
Ej, no bez jaj, jesteś trzeci, no nie.
Chris! Second, drugie miejsce. Drugi jestem, idioto. Second place.
O super, dwa, y, dwa T mam.
Krysia Cheater.
Dobra, mniejsza, to na pierwszy odcinek byłoby tyle. My, my sobie jeszcze zagramy, my sobie jeszcze między sobą zagramy, a pierwszy odcinek to by było tyle. Nara. Pozdrówcie ładnie.
Kurde. Czy ja sobie włączyłem? Ze skina zrobił na koniec, jako pamiątkę. Mam, mam tylko z trzecim miejscem, fuck shit. Dobra.
Żegnamy wszystkich ładnie.
Dobranoc wszystkim, jest pierwsza w nocy. Idźcie spać, a my jeszcze będziemy no life i całą noc.
Muahaha, nara.
A Krystian dowodzi na to nowe lepieniu.